Witamy wszystkich widzów przed ekranami, nie tylko telewizorów. Atmosfera na trybunach coraz gorętsza. Wszyscy wyczekują już pierwszego gwizdka. A komentować będzie dziś dla Państwa nasz duet Tomasz Smokowski i siedzący obok mnie Jacek Laskowski. Reprezentacja Polski zmierzy się z Francją.
Tomku, przedmeczowe analizy i prognozy można snuć bez końca, ale najważniejsze jest zawsze to, co wydarzy się już na boisku. Tak więc oglądajmy.
A oto wyjściowa jedenastka gospodarzy na dziś. To wygląda na system 1-4-3-3 z blisko ustawionymi obok siebie zawodnikami pierwszej linii.
Przy czym ci zewnętrznie ustawieni napastnicy zapewne będą się cofali głęboko, by zabrać ze sobą plastrów, zrobić miejsce na bokach ofensywnie usposobionym obrońcom i doprowadzić do sytuacji, gdy napastnik zostaje jeden na jednego ze stoperem. Ciekawe, jak to będzie wyglądało w dzisiejszym spotkaniu.
Widzimy teraz skład reprezentacji Francji. Będą zapewne grać w swoim charakterystycznym stylu, czyli zakładać regularnie wysoki pressing.
Jeśli wszyscy wiedzą, co robią, to potrafi być bardzo skuteczna taktyka. Zanim drużyna przeciwna przejdzie od ustawienia obronnego do ofensywnego, już musi się martwić, żeby piłki nie stracić.
Jacku, jeszcze niedawno Francuzi musieli wracać pamięcią do sukcesów kadry Aimé Jacquet, która jako pierwsza sięgnęła po sobie po Mistrzostwo Świata i Mistrzostwo Europy.
A do tych sukcesów nawiązał w końcu filar tamtej kadry, Didier Deschamps, tym razem w roli trenera. Co prawda Francja nie zdołała wygrać Euro 2016, ale zdobyła Mistrzostwo Świata w Rosji.
Kanté. Z pewnością graczem, na którego warto dziś zwrócić baczną uwagę, jest Robert Lewandowski.
To jest facet, który doskonale panuje nad piłką, często wręcz nie sposób mu ją zabrać. Jest doskonałym dryblerem, pewnym siebie, świetnie wyszkolonym technicznie. Tacy gracze są prawdziwą zmorą obrońców.
I Griezmann otrzymuje podanie. Mbappé z piłką. Cudowna parada Szczęsnego, naprawdę pokazał klasę. Mbappé z rogu w centrum pola karnego. Mogło być groźnie, ale pewnie wybijają. Rafael Varane. Piłka teraz u Griezmanna. I mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Zaczną się wreszcie emocje. Realizator pokazuje nam powtórkę tego gola. Banalna okazja, ale trzeba mieć odrobinę instynktu strzeleckiego, żeby w ogóle znaleźć się w takiej sytuacji.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Cash. Zieliński. Ściąga na siebie uwagę całej obrony. Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki. Griezmann. Paul Pogba. Theo Hernandez. Mbappé. Dobrze teraz zagrana piłka. Robi się ciekawie. Może dośrodkowywać. Jednobramkowe prowadzenie jest cenne, ale niezwykle kruche. Teraz więc z rzutu rożnego będzie okazja, by je umocnić.
Na środek pola karnego, mocno Mbappé. Niewykorzystany stały fragment gry, piłkę wybijają rywale. Mbappé i Griezmann otrzymuje podanie. Piłka pod nogami N'Golo Kanté. Olivier Giroud. Mądrze piłka wycofana ze skrzydła. Bramkarz jest skupiony, tak się go nie zaskoczy. Znajduje tam Kyliana Mbappé. Robert Lewandowski. Kamil Glik. Jan Bednarek. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Olivier Giroud. Giroud. Piłka teraz u Griezmanna. Ależ to teraz zrobił! Świetna intuicja w obronie. Tylko minuta dodatkowego czasu. Lewandowski. Przesuwa się z piłką bliżej bramki. Z piłką Robert Lewandowski. Ładnie, za plecy obrońców. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Widać cierpliwość w tym ataku. Co nagle to po diable. Ma tu trochę miejsca na wrzutkę. I teraz idzie w kierunku środka. Jest podanie w tercji ofensywnej. Bramka coraz bliżej.
Lewandowski ma teraz piłkę. Ze skrzydła zagrywa nieco do tyłu. Nie udało im się utrzymać przy piłce. Zalicza świetną pierwszą połowę. Jeśli zagra tak po przerwie, to zasłuży na bardzo wysoką notę.
Tak, Tomku, nie sposób się nie zgodzić z tym, że gra dziś naprawdę dobrze. Widać, że jest w formie, a ta bramka, którą dał im prowadzenie w pierwszej połowie, tylko to potwierdza. Myślę, że w drugiej odsłonie też pokaże klasę.
Piotr Zieliński. Jest podanie w ofensywie. Co dalej? Bez faulu! Czyściutki odbiór. Pogba.
Francuzi bardzo rzadko są dzisiaj przy piłce, nie kontrolują gry. Ale no właśnie, niby posiadanie piłki jest na niekorzyść, ale to przecież nie za takie rzeczy dostaje się punkty w ostatecznym rozrachunku. Ważna jest statystyka bramkowa, ale popatrzmy, bo mają okazję.
Powstrzymał teraz rywala w ostatniej chwili. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Wziął na siebie teraz rozegranie tej akcji. Popatrzmy. Ma sporo przestrzeni, może dośrodkować. Teraz dobre zagranie. Czy potrafią to wykorzystać? Brawo! Skuteczne zejście do parteru i skuteczna interwencja.
Trzeba mieć sporo odwagi, żeby tak się rzucić komuś pod nogi. Brawo za decyzję.
Piotr Zieliński. Dobrze wyglądał ten atak. To mogło się udać, ale piłka została przejęta. Kingsley Coman. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Mbappé teraz przy piłce. Przesadził z tym dośrodkowaniem. To się musiało tak skończyć. Takie zagranie nie mogło zagrozić bramce. Piłkę ma Kingsley Coman. Podanie do Giroud. Coman ma teraz piłkę. Podanie do Kyliana Mbappé. Olivier Giroud. Piłka do Griezmanna. Przeciwnik na niego naciska, ale nie daje sobie odebrać piłki. Chcieli dośrodkować, ale nie pozwolił Jan Bednarek. A więc rzut rożny. Jakże spokojniej będzie im się czekało na ostatni gwizdek, jeśli teraz zdołają podwyższyć. Dobrze się teraz zastawia z piłką, nie odda jej za darmo.
Jan Bednarek. Przed nami ostatnie 2 minuty regulaminowego czasu. Grzegorz Krychowiak. Polacy blisko bramki rywali. Do końca już niewiele. Czy zdołają tu wyrównać? Koniec meczu, proszę Państwa. Zespół gospodarzy nic tu już nie zmieni. Przegrywają i muszą się z tym pogodzić.
No cóż, przeciwna drużyna lepsza o jedną bramkę. Zabrakło trochę determinacji w tych sytuacjach stykowych, trochę więcej zaangażowania. No ale mleko się już rozlało, należy skupić się na kolejnych meczach.